No to spróbujmy nagrać obiecany suplement. Wcześniej w tym tygodniu opublikowałem podcast o podejściu SAFe'owym, o SAFe, o Scaled Agile Framework i tam zająknąłem się o czymś takim jak WSJF, czyli Weighted Shortest Job First, czyli sposób priorytetyzacji wymagań, feature'ów, który jest używany w SAFe'ie. Nie jest to może jakiś najbardziej wybitny, a już na pewno nie jest to najlepszy sposób na priorytetyzację wymagań, ale bardzo mało się o nim mówi, a jak już się o nim mówi, to zwykle mówi się, że ciężko go wytłumaczyć. To postanowiłem nagrać kilkuminutowy filmik, w którym opowiem, jak działa WSJF, bo chociaż niekoniecznie polecałbym go do priorytetyzacji wymagań, to jest to pewna metoda, pewien sposób na optymalizację wielokryterialną, czy też wybór jakiegoś elementu, który będzie najlepszy pod wieloma różnymi kryteriami. I można go sobie zaadaptować do jakichś innych zastosowań. Natomiast skupimy się tutaj na WSJF-ie takim, jak jest on opisany w SAFe'ie i w tych wszystkich publikacjach, na których się mniej lub bardziej rzekomo opiera. No dobrze. Weighted Shortest Job First, czyli jeżeli mielibyśmy pobawić się w tłumaczenie, byłaby to najkrótsza ważona praca jako pierwsza. To, gdzie jest stosowany WSJF, czy to miejsce, to backlog na poziomie ART, czyli pociągu, i na poziomie solution. Tam odpowiednio znajdują się elementy takie jak feature'y bądź capabilities. Nie będziemy wchodzić w te szczegóły, natomiast jest to miejsce, gdzie WSJF jest używane do tego, żeby wybrać, co powinniśmy zrobić jako kolejne, po to, żeby przyniosło ono jak największą wartość. Czyli żeby te rzeczy, które są małe i wartościowe, były robione przed tymi, które są duże i bezwartościowe, albo mają tę wartość mniejszą. Jak wygląda proces priorytetyzacji według WSJF? Spróbujmy pokazać na przykładzie. Najbardziej istotne w całej tej zabawie jest to, że WSJF jest to współczynnik, który tak naprawdę powstaje z podzielenia cost of delay, czyli kosztu opóźnienia, przez pracę pozostałą do realizacji w danym elemencie. Czyli jeżeli coś ma duży koszt opóźnienia i możemy to zrobić szybko, to będzie miało współczynnik WSJF wysoki. Jeżeli coś na przykład zajmuje strasznie dużo czasu i potencjalnie ten koszt opóźnienia jest niewielki, to będzie miało ten współczynnik mały, bądź nawet po przecinku z zerem na początku. Są trzy aspekty cost of delay, tak jak proponuje je SAFe. Są to odpowiednio user business value, czyli wartość biznesowa dla użytkowników bądź dla organizacji. Ile możemy zarobić, jak bardzo użytkownicy potrzebują tej funkcjonalności, jak bardzo o nią proszą, jak ona im pomoże.
Ale najczęściej ile możemy na niej zarobić, bądź stracić, bo może musimy coś wdrożyć, bo są jakieś wymagania regulacyjne. Drugi aspekt to jest time criticality, czyli jak dana funkcjonalność, czy feature albo capability jest krytyczne czasowo, czyli mamy jakiś deadline, czy on jest bliski, czy on jest daleki, czy jest groźny, czy mniej groźny. Jeżeli jest groźny, to oczywiście ta wartość będzie większa. Trzeci aspekt jest dziwny, bo jest podwójny, bo to jest Risk Reduction Opportunity Enablement, czyli albo ile jesteśmy w stanie zniwelować pewne ryzyka, czyli na przykład jakiś refactor, na przykład jakiś walka z długiem technologicznym, walka z albo podniesienie jakiejś wersji na przykład używanych komponentów, albo Opportunity Enablement, czyli czy jesteśmy w ten stanie, realizując dane feature czy capabilities, zdobyć nowe rynki, zdobyć nowych klientów, zdobyć nowe przestrzenie, gdzie moglibyśmy się rozwijać jako biznes. No i teraz, żeby określić cały cost of delay, powinniśmy zsumować wszystkie te trzy aspekty, tylko jak, w jakiej skali, w jaki sposób. Przepis jest dość prosty, ale ładniej wygląda na tabelce, niż jak się o nim pisze bądź mówi, więc spróbujmy zwizualizować to, o czym mówię. Każdy z tych elementów będziemy rozpatrywać osobno dla pewnej grupy feature'ów. Załóżmy, że będą to feature'y. Mamy ileś rzeczy do realizacji, zastanawiamy się, na którą z nich powinniśmy popatrzeć w pierwszej kolejności, którą powinniśmy zrealizować w pierwszej kolejności. Więc patrzymy najpierw na user business value, czyli tą wartość biznesową, i szukamy elementu, który jest absolutnie najmniejszy. Nie? Nie wiem, chcemy wprowadzić dark mode w naszej aplikacji. Nic to nie zmieni, jakby użytkownicy może nawet tego nie zauważą. Nie? Więc załóżmy, że to jest wartość 1 i danemu feature'owi przypiszmy wartość 1. Pozostałe feature'y przypiszmy im wartość w skali 1, 2, 3, 5, 8, 13 i 20. Taki ucięty, zmodyfikowany ciąg Fibonacciego. Kto przypisuje tę wartość? Business ownerzy, architekci, w przypadku capabilities epic ownerzy, product ownerzy, product management, o ile dobrze pamiętam. SAFe dość konkretnie mówi o tym, na którym poziomie która grupa osób powinna brać udział w tym ćwiczeniu, które się nazywa wyznaczanie WSJF. Dobrze, więc najpierw szukamy elementu, który jest najmniej wartościowy, przypisujemy mu wartość 1, a następnie według skali oszacowujemy pozostałe elementy. Potem przechodzimy do kolumny, która się nazywa Time Criticality. Tam również najpierw szukamy tego elementu, który jest najmniej krytyczny czasowo, czyli na przykład coś, co chcemy zrobić, ale nie ma znaczenia kiedy. Jak zrobimy to za 2 lata, to będzie tak samo fajne, wartościowe i tak dalej, jak zrobimy to, jeżeli byśmy zrobili to w przyszłym tygodniu. No i temu elementowi przypisujemy wartość 1, a pozostałe szacujemy według skali 1, 2, 3, 5, 8, 13, 20. Potem przechodzimy do trzeciej kolumny, Risk Reduction Opportunity Enablement, i tu jest ten taki moment, w którym zastanawiamy się, czy bardziej chodzi o ten Risk Reduction, czy bardziej chodzi o Opportunity Enablement. Musimy sobie jakoś z tym poradzić i wyszacować także elementy w tej kolumnie w skali od 1 do 20. Tu niektórzy, znaczy w ogóle niektórzy mówią, że zamiast zaczynać tylko od jedynki, to znajdźmy ten element najmniejszy i największy, a pozostałe łatwiej nam będzie oszacować w tej skali, jak już będziemy mieli ten minimalny i maksymalny element znaleziony. Możemy to robić w każdej kolumnie, możemy to robić w żadnej. SAFe mówi tylko i wyłącznie o tym, żeby znaleźć ten element najmniejszy i przypisać mu wartość 1. Dobrze. Jak mamy wszystkie te trzy kolumny oszacowane, pamiętajmy, że w każdej z nich patrzyliśmy na te feature'y niezależnie. To znaczy, jeżeli oszacowaliśmy time criticality, to ignorowaliśmy wartość biznesową, ignorowaliśmy ryzyko i te możliwości, które możemy zdobyć. Patrzyliśmy tylko i wyłącznie na krytyczność czasową dla każdego z tych feature'ów osobno. Jak mamy to wszystko, to musimy dokonać trudnego działania matematycznego pod tytułem sumowanie. Sumować te elementy i mamy cost of delay. No to jak już mamy cost of delay, to fajnie by było to podzielić przez job size, czyli wielkość pracy, jaka pozostała do wykonania danego elementu. No i tu mamy dwie opcje. Opcja numer 1, dobrze nam znana skala 1, 2, 3, 5, 8, 13, 20. A druga opcja to jest skala story pointów, takich jak korzystamy ze story pointów. Nie ma to znaczenia, ponieważ to jest szacowanie względne, czy określanie względne tego współczynnika WSJF. Ważne, żebyśmy zawsze i wszędzie używali tej samej miary, czyli jeżeli zdecydujemy się na 1, 2, 3, 5, 8, 13, 20, to zostańmy z tym dla wszystkich feature'ów, a nie, że kilka z nich ma w ten sposób, a jakiś będzie miał story pointy, które będą wynosiły na przykład 100, bo to nam wszystko się rozsypie. Jeżeli mamy ten job size określony, jeżeli zdecydujemy się na 1, 2, 3, 5, 8, 13, 20, to robimy to dokładnie tak samo jak dla pozostałych kolumn, tych trzech, no bo cost of delay był sumą poprzednich, więc tam nie wyokreślaliśmy tego, tylko po prostu dodawaliśmy. Więc jeżeli się zdecydujemy na ten od 1 do 20, tak samo znajdźmy najmniejszy element, możemy znaleźć ten największy, może nam będzie łatwiej, określmy wartość, mamy to. Kolejny krok to ostatnie trudne działanie matematyczne, czyli dzielenie. Dzielimy sumowany cost of delay przez remaining job size i wychodzi nam współczynnik WSJF. Wartość najwyższa wskazuje nam ten feature, którym powinniśmy się zająć i zrealizować jako pierwszy. No i na koniec, dlaczego to jest takie trudne? Po pierwsze, wszystkie te współczynniki w szerokim gronie z architektami, z osobami z biznesu, z product managementem szacuje się trudno, bo my się musimy zgodzić co do tego, jakie są te poszczególne wartości. O ile jeszcze z tym najmniejszym zwykle nie ma problemu, z największym też, no to te pośrednie bywa to problematyczne, ale na szczęście nie mamy aż takiego dużego wyboru, no bo tylko od 1 do 20 jakoś to idzie. Drugi problem jest taki, że wiele osób próbuje używać WSJF-a do priorytetyzacji całego backlogu. No niestety nie. WSJF nam jedynie mówi, który element powinniśmy zrealizować jako pierwszy. Pamiętajmy, że job size nazywa się remaining job size, czyli ile jeszcze pracy pozostało. Jeżeli wybierzemy ten pierwszy element i zaczniemy go trochę robić i zrobimy go 25%, 50%, ilekolwiek, to ten remaining job size się zmniejszy. Jeżeli w międzyczasie będziemy też trochę coś tam grzebać w innych elementach, to znaczy skupimy się na tym jednym, ale będziemy realizować też pozostałe feature'y, to remaining job size zmieni się we wszystkich tych elementach. Z drugiej strony, jeżeli na naszą listę wpadnie jakikolwiek nowy element, to ponieważ wszystkie te szacunki są względne, będziemy musieli wykonać to ćwiczenie jeszcze raz i oszacować wszystko od nowa. Jeszcze gorzej, jeżeli coś tam wpadnie i zupełnie nam zdestabilizuje skalę, tak? Bo element, który był wcześniej największy, no teraz wpadło coś, co jest olbrzymie, tak? Więc tu też musimy zadbać o to, żeby te elementy były względnie porównywalne, to znaczy, żeby jeden to nie była prosta zmiana na kilkanaście dni pracy kilku zespołów, a drugi to coś, co można było porównać do projektu na kilka lat. Bo to nam nic nie da, bo szacując remaining job size, jeden element będzie miał 20, a wszystkie pozostałe będą miały jeden, bo one będą wypadały blado w stosunku do tego jednego. Także, ale tu już zaczynam mówić o zastosowaniach WSJF-a, to miał być krótki filmik, jak zwykle nie wyszło, o tym, jak w ogóle WSJF stosować i do czego jest. To mam nadzieję, że się udało. Serdecznie dziękuję, dajcie znać, czy chcecie dowiedzieć się czegoś więcej o niuansach na przykład SAFe albo jakiegokolwiek innego podejścia.